Cześć, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale po dłuższej przerwie. Dzisiaj to samo pole, co dwa ostatnie filmy było nagrywane. Tyle, że już zmiana, bo jest kukurydza. A kukurydza na tyle jest fajną rośliną, że można pomiędzy kukurydzą sobie chodzić z wykrywaczem, nie niszcząc plonów rolnikowi. Także wieczorem sobie postanowiłem wyskoczyć na godzinkę, dwie. Zobaczymy, bo może być, że może padać. Bo wczoraj padało i nie dało się ani w teren wyjechać. No i zbytnio czasu nie miałem wczoraj. Dzisiaj też trochę popadało, ale tak jakoś się ładnie zrobiło. Mówię, jadę zobaczyć, co dzisiaj da. Także do pierwszego dołka. Pierwszy dołek i kukurydza nam dała łuseczkę taką małą. Mi się wydaje, że ona jest na ptactwo. Jakieś gołębie albo coś. Oczywiście, jeśli wiecie, dajcie znać w komentarzach. A teraz myślałem, że jakiś guzik albo monetka, ale to jest denko od myśliwskiej broni. Od łuski po prostu, od myśliwskiej broni. Po prostu już wyżarta jest tutaj ta część i tu jest spłaszczona. Gdzie mamy tu ładny sygnał na samym początku pola. I zobaczymy sobie razem. O! Mamy jakąś monetkę. I to będzie 10 fenigów. Taki ładny stan. Jak na pole. Jak na pole. Czekajcie. Wytrę. I zobaczymy. 1940. 10 fenigów. Na sam początek nieźle. No, nie sam początek, już trochę chodzę. Ale pierwsza monetka dzisiaj wpada. Także fajnie. Super. Mamy kolejną łuskę, tym razem mniejsza troszkę. A tak to nic poza tym ciekawszego nie ma. Oprócz łusek tej jednej Adolfowej dziesiątki i kupę złomu. Ale szukamy jeszcze. Może się coś dzisiaj trafi. Chyba że wyczerpałem swój limit. <laughs> Zobaczymy. Tu mamy ładny sygnał jeszcze. Jakaś okrągłość.
Jakaś krągłość. O, już widzę. PRL. 5 groszy. 5 groszy. Rocznik. Zaraz zobaczę. Bo jestem w spodenkach, wiecie, i bez ciepło. Wyskoczyłem trochę tak. 62 rok. Także pozdrawiam 62 roczniki. Jeżeli ktoś mnie ogląda. 62, tak. 5 groszy wpadło. Fajnie. Tym razem część od zegarka. Już kolejna, którą tutaj znalazłem. Słuchajcie, wpadła piękna monetka. 1930 któryś. Niestety nie idzie niestety wyczyścić. 10 fenigów. Już się trochę robi ciemno, więc latarkę włączyłem. A wyszła na wierzch po kopnięciu, więc nagrałem od razu, jak ją podjąłem. 10 fenigów. Mennica A. Piękne. Jeszcze odwrócę. Z tym orłem. Tutaj jest swasta. 1930 któryś. No piękna. Takie monetki to tak. Dobra, idziemy dalej. No i słuchajcie, mamy monetkę. Prawdopodobnie monetka. O. Dzisiaj mamy wieczór Adolfowy. Bo to jest jedynka z Adolfa. Jakaś niestety stan jaki stan jaki jest, ale wiem, że to jedyneczka. Także pod koniec robi się monetkowo. Dobra, idziemy dalej. Słuchajcie, <clears throat> mamy tu sygnał następny. Włączymy lampkę, żeby lepiej było widać. Weźmiemy pinpointera. Bardzo ładny sygnał, taki monetkowy bardziej. I zobaczymy razem. Gdzie to?
<clears throat> Widzicie rancik? Jest monetka następna. Tym razem PRL. PRL. To jest PRL, czy co to jest? Tak, 5 groszy. Mówię, takie dziwne. 5 groszy. 49. rocznik. Również pozdrawiam. Słuchajcie, mamy kolejną monetkę. Tutaj pies mnie napastuje. Nie daje mi spokoju. <laughs> Ale chyba jakiś wycieruch. Może w domu doczyszczę. Ale podejrzewam, że jakiś Adolf. I to chyba będzie 10 fenigów też. Także no dzisiaj monetkowo. Niedawno było same guziki. Tak, to chyba Adolf będzie. A dzisiaj monetki same. Muszę gołe ręce, bo się tak klei ziemia do rękawiczek, że nie idzie nic zrobić. Dobra, do następnego. No, tu mamy też fajny sygnał. Już wykopałem, pinpointer włączamy i sprawdzamy. Co to może być? Czekajcie. Widzicie? To, co mówiłem w poprzednim ujęciu, że się wszystko oblepia i nie wiadomo. Czekajcie chwilę. Jakieś tutaj ma. Mi się wydaje, że to coś od ciągnika do powietrza, wiecie? Jakiś wentyl chyba. Do koła. Bo coś takiego. Pierwsze wrażenie, myślałem, że to jakiś mały gwizdek. No, zobaczymy później.
No już mamy podsumowanie wczorajszego dnia, bo dzisiaj już jest następny dzień, odkąd chodziłem. Jeszcze wpadło ciekawa rzecz, wam zaraz pokażę. Prawdopodobnie to jest wpinka od mankietu. Spinka. Jeszcze brakuje jednej części. Prawdopodobnie tak. No, kulka jeszcze wyszła. To widzieliście, te fenigi. To tej daty nie mogę wyczyścić. Tej monety. Trochę tam wyczyściłem, ale 1930 któryś, ale nie wiadomo który. Bardzo fajna moneta. Takiej nie mam dychy. Coś tam wypadło, wiecie. Jeśli nie mam czasu latać w dzień, no nie mam czasu, no to muszę sobie wieczorami chodzić, nie? Jak z kolegami idę w niedzielę, no to w niedzielę tylko chodzę. W lasach ostatnio byliśmy, ale nic nie nagrałem po prostu, bo nic nie znajdowałem. Dosłownie nic, jakieś tam druty, tylko puszki, nic więcej byliśmy w lesie. W tą niedzielę co była, bo mamy dzisiaj wtorek, jak nagrywam wam ten <clears throat> podsumowanie. Chodziłem w poniedziałek wieczorem, no to w niedzielę byliśmy na Dzień Dziecka. Zaproszenie dostałem od stowarzyszenia Twierdza Grudziądz. Chodziliśmy tam z dzieciakami z domu dziecka, z wykrywaczami. Oni sobie chodzili, znajdowali monetki i dostawali nagrody. Fajna inicjatywa. Fajnie było. Jeśli oglądasz, Patryk, mnie, to pozdrawiam i dziękuję za udział w tym wydarzeniu. Ja nie przedłużając, <clears throat> chciałbym was zaprosić do oglądania i miłego oglądania wam życzyć. Chociaż za dużo nie było fantów, ale coś tam zawsze wychodzi. Jeszcze tam wrócimy, bo jeszcze nie skończyłem w sumie tego pola. Błoto trochę było, bo naprawdę zlało. No dobra. Jeśli wam się filmik podobał, dajcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. I do następnego. Trzymajcie się, cześć.